Sprzęty nieporemontowane, a kolejne trupy do chałupy sprowadza, nie? Ogólnie nie polecam tak robić ze względów bezpieczeństwa. Robię to na własną głupotę i odpowiedzialność. Ruszyła maszyna, już nikt nie zatrzyma. Kto wejdzie pod koła, ten uciec nie zdoła. Pług by się wypadało zakonserwować. Lekko zaszedł takim nalocikiem. To smar z oliwą, pędzelek. Przelecę go, bo to gańba tak zostawiać. A teraz się to będzie trzymać, nie? Niby mówią, że dobrze jak troszkę rdzą zajdzie, to się lepiej wszystko trzyma. No ale kto wie. Siema! Z tej strony Fiflak Farmer. Jak tam? Stęknili? Stęsknili się za Fiflakiem? No, a Fiflak mówił, nie będzie teraz filmów. Przetrę szybkę. Zaczniemy co więcej robić, ale Fiflak się z niczym nie może wyrobić, a cały czas mu głupie pomysły do głowy przychodzą, nie? To jest na przykład jeden z tych głupich pomysłów. Tak. Jak to go dają na Podlasiu. Fiflak se ciukaczkę kupił. A pewnie. Nie mam czasu, to teraz mogę go jeszcze bardziej nie mieć. Nie? Do ciuk, ciuk to trzeba ludzi. I w ogóle robota. Ludzie przeklinęli kostki. Ale prawda jest taka, że jest popyt. Ja stoję na targu ze zbożem, z ziemniakami i coraz pytają się Fiflaka, czy mam kostki. Siana, słomy i cały czas się mnie pytają. No i stwierdził Fiflak, jak się pytają, a słomy mam, no mam, mam jak mam, no siana mam więcej. To Fiflak jak trafi jakąś ciukaczkę, kostkarkę, to kupi i bele rozwinie i przeciuko na kostki i kostki sprzeda. Biznes, nie?
Bel miałem, no, siana ponad sto grubo i to miałem typowo na sprzedaż, a nie było zainteresowania. W końcu się znalazł zainteresowany. Wziął tych bel, ale trochę se zostawiłem i przeciukam je na e, kostki siana. Liczyłem już jedną, tak przeciukałem. No to piętnaście kostek mi z beli wyszło. Jeszcze tu grzebię, żeby to może bardziej zbijało. Ale naprawdę na razie praska jest super. No moto z pięćdziesiąt lat, bo to zabytek jest. Nie będę ukrywał. Malowane to było, ale nigdzie, nigdzie to nie ma pordzewiałe. Jak to chytałem za, za ten korbowód. Kurde, jak tu wleź. A nie sięgnę teraz. To luzów nie ma. Ten nóż, ten tłok, ten nóż, ten tłok jak się chyci, to też nie ma luzów. Te łożyska prowadzące, czy jak to się nazywa, na tym tłoku też są fajne. No, ktoś szanował w miarę ten sprzęt. Lipy nie było. Stare, bo stare, ale naprawdę w uczciwym stanie to jest. Ja też tak na presach kostkujących kompletnie się nie znam. Bałem się tych aparatów wiążących, supłaczy i w ogóle. YouTube'a Fiflak prześledził z każdej możliwej strony o tych New Hollandach. Jak oglądałem te filmy, to rzeczywiście to z pięćdziesiąt lat może mieć. No ale gościu, co mi to sprzedawał, to rzeczywiście okazał się w porządku, bo mówił, że miał Sipmę i co chwilę miał jakieś problemy, a od wujka kupił tą New Hollandkę. No i dwa lata ciukał i mówi kompletnie nic. Smarowanie i, i tyle, a aparaty tu podobno są takie jak w Sipmie. Nie wiem. Zobaczymy, wygląda to podobnie. Oglądałem też Sipmy. Jedną w sumie, jak mam być szczery, oglądałem. No ale kapkę to był złom. No i gościu piątkę za to chciał. Wiecie, no Fiflak nie da nie wiadomo ile za pracę, bo ja muszę tak kupić, żebym ja był zadowolony. A to mu udało się wyrwać za trzy i pół tysiąca. Na to, że ciuka i fajnie ciuka, to myślę, że w porządku pieniądze, nie? Co prawda laweta wyszła tysiąc z groszem, no bo to na C. Mógłbym to przywieźć na B, wynająć tę lawetkę, ale rozstaw kół taki, że no nie wejdzie, jedynie turem jakoś dźwigać, ale to wystaje poza obrys, a mnie już życie nauczyło czasem lepiej zapłacić i mieć święty spokój, niż potem z inspekcją transportu mieć jakieś ceregiele, czy tam z policją, nie?
Co tam tu pokażemy? Taka se New Hollandka. Stara, bo stara. Jedynie co się boję, to będzie problem kiedyś z częściami. No ale na przykład do supłaczy to wszystko znalazłem. Łańcuchy są. Palce podbieracza są. Takie pierdoły. A jak nie, to spawara, kątówka, ewentualnie tokarka się dorobi. Czy igły, to wszystko jest dostępne. Te tulejki do tego tłoka znalazłem. Te, nie wiem jak to się nazywa. Się jakoś fachowo nazywa. Na łożyskach takich to chodzi, nie? Tu już fiflak przeciukiwał siano. Na pewno to pójdzie lepiej, jak pojadę w jakimś pokosie na polu. I pójdzie to równo, bo jak widłami ciepie do, do tego, to, to wiadomo, no. To nierówno wpada, takimi bułami ciepie i te ciuki nie są takie super idealne. A widziałem na necie, że ludzie chwalą te prasy i, i co? I tyle, no. Cofniemy do stodoły. Fiflak jakiego balota słomy tym razem ściepie, bo siana już se trochę narobiłem. I nim ją schowam, to jeszcze coś przeciuką z ciekawości, jak słoma pójdzie, nie? Taki se sprzęcik. Wszystko pokaże sezon. Taki dyszel chcę do niej dorobić mały, żeby jaką przyczepkę zapiąć. Ojciec se tam będzie z tym jechał, a, a ja se poukładał na przyczepce. No nie będę wszystko, wszystko kostkował, ale tak z tysiąc kostek bym se zrobił, jednego i drugiego, żeby mieć na handel, na sprzedaż. Bo jednak ludzie do kur, czy tam jakieś gadzinki, mali rolniczki mają i im bela nie wejdzie, mają problem z belą. Czy tam magazyny mają na strychu jakieś takie małe, a kostka to kostka. Jest z tym roboty, bo jest, ale, ale widzę, że brakuje i ludzie szukają i pytają. Zobaczymy, czy to Fiflak sobie dobrze wymyślił, czy to strzał w kolano se zrobił. Tak czy inaczej, duże pieniądze to nie były. A u Fiflaka cały czas się coś musi dziać. Sprzęty nieporemontowane, a kolejne trupy do chałupy sprowadza, nie? A, dobra, cofamy i zobaczymy, co to będzie.
To mamy, to mamy. Kury już czekają, to jest git. Ogólnie nie polecam tak robić. Ze względów bezpieczeństwa. Robię to na własną głupotę i odpowiedzialność. O. To tak sobie rozkopiemy. Kapeczku do środka. To nie ma po pasówce, tylko po walcówce, to się to spokojnie rozkopuje. Widły sobie weź fiflak najlepiej, bo będziesz cały w słomie. No i będziemy sobie dorzucać. Wałek mamy daleko. Jedziemy z tym koksem. Chyba tu i seki będę zapinał, ale ten był zapięty, to już tym zrobimy. No to jest palenie, przepalanie paliwa niepotrzebne. A czemu to się nie kręci? O, fajnie to działa, fajnie. Dlaczego to nie działa? No nie działa, bo coś tu zjechało. A czemu to zjechało? No kurde. Czemu by to zjechało? Mamy to. Tam y, w tym wałku jest śrubka. Na klucz trzynaście wypadła. I to się rozleciało. Fiflak bez kamery na spokojnie podejdzie do tematu i już wiadomo, o co chodzi. Także ja pokazuję, jak nie robić, jakby się kto pytał.
Ruszyła maszyna, już nikt nie zatrzyma. Kto wejdzie pod koła, ten uciec nie zdoła. Jedziemy. Kurde, rozwiązałem se.
Tak to nam się prezentuje. Niektórzy będą gadać, że tu nie ma przeciwwagi. No ale wierz mi, wierzcie mi, że ta prasa jest tak skonstruowana, że tym traktorem w ogóle nie bujo. Ani tu przód. Może też traktor większy, ale tak mi mówił sprzedający, żebym się nie przejmował, bo to nie będzie bujać. Jak wam się ciuki podobają? Można jeszcze dokręcić, bardziej zbijać.
O. Ale no nie wiem, no co ja wam powiem. Nie miałem nigdy do czynienia z prasą kostkującą. Czy to jest mocno zbite, czy nie, no. Tu widzę, że to jest fajnie ubite, no. Na pewno to lepiej zbije. O, już wam pokażę. O. Lepiej to zbije, jak w polu się pojedzie równo w pokosie, niż takie ciepanie, bo roz zabierze, roz nie zabierze i, i to nierówno dostaje po prostu materiał, ale najważniejsze, że aparaty wiążące działają i że nie jest wyrąbana jakaś ta prasa. Tu mamy powiedzmy dwie ciuki. Ech, czy tam kostki? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Co tu jej jest? Nic jej nie jest, tylko tak spadła krzywo. A, już się pomyliłem. Muszę je trochę poukładać. No proszę, to jest super. Tu, gdzie równo podawałem materiał, to chyba te ładniejsze wyszły. O. No chyba nie można na nią narzekać, nie? Macie zetki, czy tam inne prasy, to mi napiszecie w komentarzu. Całkiem zgrabna ciuka. Czy tam kostka. Ta coś tu jest ześwirowana. Jakiś tu jest bubel. No ale może się zdarzyć coś, nie? Dobra, to mamy siano, co było. To już mamy wszystko. Tam jest jeszcze siano. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na cztery na piętnaście. Tak jak mówiłem, piętnaście kostek z beli. Po mojej prasie. Tutaj się dociąga, ale nie wiem, ile to tam mogę dowalić. Nie chcę przesadzać. Żeby co urwać, no nie mam pojęcia, jakie te ciuki. Musiałbym u kogoś innego ciuki pooglądać, jakie on ma, to bym wiedział. <clears throat> Czy bardziej zbija, czy, czy jeszcze zbijać bardziej. Ważne, że chodzi. No naprawdę nie mam tu za bardzo co robić. Zaraz włączę lampę, wam pokażę. Ten jeden supłacz y, trochę wyjąłem. I ten nożyk tam jest z dołu, to go naostrzyłem. Bo mówił mi sprzedający, że mu szarpie tutaj ten, ten. No a tak, kalamitki tu brakuje w jednym miejscu. No, nie mam trzeciej ręki, ale chycę zęby telefon. O, pokażę, tutaj brakuje, tutaj brakuje kalamitki. A tak to naprawdę uczciwy sprzęt. Kto się nie boi zachodnich staruszków, to, to polecam.
Ach. To muszę zrobić. Tą, tą, tą kalamitkę. Ten nóż tutaj, nie? O, on może być tępawy, chociaż nie mam pojęcia, jaki ma być, nie? Bo luzów... O! Widzicie, tu nie ma za bardzo luzów na tym. Nie wiem, w sypie, jak oglądałem, jak chyciłem, to to lotało. Ach. Gdzieniegdzie ząbka brakuje, ale to już znalazłem, już nawet zamówiłem niektóre zęby. No co wam będę więcej opowiadał? Taka se prasa, tu tego sznurka brakuje. Jak to chcę podnieść, to biorę ręką i zablokowane. I jadę w pole i ciukom, i ciukom, i ciukom, i ciukom. Lubię takie zabytki. Ja wiem, że stare, tanie, ale małą łyżką fiflaczek też se doradę. Nie muszę mieć nowego sprzętu za nie wiadomo jakie pieniądze, nie? Ważne, że spokojnie śpię bez kredytu. Tu ta śrubka była. Nie wiem, czy widzicie, tu śrubki brakowało. Gdzieś wypadło. Tyle. Kapkę bel siana zostało jeszcze. Przeciukamy i na targ. Życie rodzinne. Na razie, cześć.